Dzień dobry. Zapraszam Państwa do obejrzenia prześlicznego mieszkania, które znajduje się na wysokim parterze w Rudzie Śląskiej. Wchodząc do mieszkania, znajdziemy się w zgrabnym, jasnym przedpokoju, z którego mamy wejście na lewo do pokoju. Mieszkanie składa się z właśnie pokoju, który w tej chwili jest zaaranżowany jako sypialnia, ale równie dobrze może być gabinetem albo pokojem dla dziecka na przykład. Przechodzimy z powrotem do przedpokoju i teraz kolejne wejście to jest łazienka. W łazience mamy prysznic, taki piękny, nowoczesny, jak również toaletę, umywalkę z lustrem i nowy zupełnie piec dwufunkcyjny do ogrzewania mieszkania i podgrzewania wody. Mieszkanie jest po generalnym remoncie, przepięknie zrobione, wszystko jest solidne i z trwałych materiałów. No i tutaj wchodzimy do ostatniego pomieszczenia, to jest duży, przestronny salon z aneksem kuchennym. Na uwagę warto zwrócić na przepiękne okna z zachowaniem oryginalnych łuków. Jeżeli chodzi o kuchnię, to tutaj mamy wszystkie sprzęty w cenie. Sprzęty są nowe, na gwarancji, nieużywane. I mamy tutaj płytę elektryczną, piekarnik, zlew, zabudowaną zmywarkę 60, też zupełnie nową, jeszcze nie uruchomioną. No i dodatkowo mnóstwo szafek i szuflad do przechowywania. Tak jak powiedziałam, mieszkanie jest gotowe do wprowadzenia po generalnym, solidnym remoncie z wymianą instalacji, ścian, podłóg. Właściwie wszystko, co jest zrobione, jest tutaj nowe. Zapraszam do oglądania tej ciekawej propozycji zamieszkania w Rudzie Śląskiej.